I jak tam? Udało się odpowiedzieć na trzy pytania z poprzedniego odcinka? No to chyba pora zasiąść do pisania. Na pewno? Właśnie o tym pogadamy sobie w dzisiejszym odcinku podcastu Pisarz w warsztacie. Może nieco was zdziwię, jednak wielu pisarzy na pytanie, czy to już pora, by siąść i zacząć pisać, odpowiada tak. Jest to tak zwana szkoła albo metoda spontaniczna. Ewentualnie pisanie na spontanie. Największą zaletą tej metody jest to, że pisarz genialnie się przy tym bawi. Jest twórcą i jednocześnie swoim pierwszym czytelnikiem. Jeśli idzie o współczesnych pisarzy, jednym z najbardziej znanych orędowników pisania spontanicznego jest Stephen King. Nieraz przytaczał on anegdotkę, w której pewne osoby mające niedługo wylogować się z tego świata z tego lub innego powodu upraszały go o zdradzenie zakończenia cyklu o Mrocznej Wieży. King, ot choćby w przedmowie do tej książki, napisał, iż nie był w stanie zadośćuczynić tej prośbie, gdyż sam nie znał tego zakończenia. Warto jednak zwrócić uwagę, że ten sam Stephen King jest określany mianem pisarskiego pracoholika. Jak sam pisze w pamiętniku rzemieślnika, stara się zwykle pisać dziesięć stron A cztery dziennie. Bez względu na to, czy owa łatka jest zgodna z prawdą, czy nie, możemy dojść do prostego wniosku. King na pewno pisze bardzo systematycznie. I właśnie to jest podstawowym wymogiem, jeżeli obierzemy drogę pisania spontanicznego. Bez tego możemy po prostu zapomnieć, jak miała potoczyć się nasza historia, a nawet stracić z nią swoistą więź. Odtwarzanie jej będzie, jakbyśmy zaczynali pisać od początku. Możecie mi wierzyć, że to nic przyjemnego. Doświadczyłem czegoś takiego. Może się też zdarzyć, że jakieś rozwiązanie fabularne, na które właśnie wpadliśmy, wydaje nam się genialne w danej chwili, a potem Może nawet żałujemy, że na to wpadliśmy. <laughs> Niestety pisanie na spontanie nie pozwala za bardzo na krytyczne spoglądanie na nasze pomysły. Można powiedzieć, że początkowo pisałem na spontanie. Wynikało to z faktu, że po prostu nie znałem żadnych technik, więc stosowałem kolejną, najważniejszą, najbardziej charakterystyczną zasadę czy też cechę tej szkoły. Tworzyłem na tak zwanego czuja. Zabawa była przednia. Niestety jako uczniak <laughs> nie miałem szans pisać systematycznie dzień w dzień po kilka godzin. Czasami też po prostu nie miałem ochoty. Dlatego właśnie postanowiłem później nauczyć się technik z tak zwanej szkoły planowej. Właściwie to postanowiłem się ich nauczyć w momencie, kiedy dowiedziałem się, że w ogóle takie istnieją. Kolejnym powodem był fakt, że kiedy natrafiałem na ścianę, czyli nie byłem w stanie wymyślić rozwiązania fabularnego albo po prostu trafiałem na blokadę twórczą, mój pisarski projekt upadał. Potem brałem się za kolejny, ale on też wkrótce lądował w pliku, w jakimś folderze, o którym w końcu zapominałem. Jest to moim zdaniem największa wada szkoły spontanicznej, czy też metody spontanicznej. Co ciekawe, szkoła planowa przedstawia wiele rozwiązań, które można zastosować, by uratować się przed takimi problemami. Metodę planową lubię nazywać szkołą trochę z przekory. Idzie o to, że wiedza na temat struktur dramaturgicznych jest tak naprawdę powszechnie dostępna w różnych podręcznikach na temat pisania, różnych technik tworzenia fabuł, wprowadzania konfliktów i tworzenia zależności między bohaterami uczą szkoły pisania kreatywnego. Niektóre materiały są nawet dostępne w internecie. I zanim zapytacie, owszem, wszystko to w większości zachachmęciliśmy ze szkół scenariuszowych w Hollywood. A te szkoły zgarnęły to właściwie z całego dorobku kulturowego świata, a zwłaszcza z Europy. Podstawową zaletą znajomości od choćby struktur tworzenia fabuł jest fakt, iż bohaterów, świat, a nawet akcje planujemy z wyprzedzeniem. Spisując to wszystko na przykład w postaci powieści, jak to ma miejsce, gdy piszemy spontanicznie, nie pytamy siebie, co ma się zdarzyć i jak to opisać, jak to ma miejsce, gdy piszemy spontanicznie, ale wyłącznie jak to opisać. Jeśli jednak obawiacie się, że sztywne trzymanie się planu może w jakiś sposób upośledzić waszą kreatywność, to macie rację. W każdym razie, jeśli idzie o sztywne trzymanie się owego planu. Tworzenie w pełnej zgodności z jakimś schematem jest tym, za co najbardziej krytykuje się blockbusterowe filmy właśnie z Hollywood. Kojarzycie te filmy, prawda? Bohaterowie łatwi do zapomnienia, świat nieszczególnie ciekawy, a fabuła przewidywalna. Metod ze szkoły czy też szkół planowych nie należy więc traktować jak instrukcji, a raczej jako wskazówki oraz coś w rodzaju pomocy naukowych. Plan fabuły zapisany w pliku albo wiszący na ścianie na połączonych kartkach może Wam szybko przypomnieć, o czym i dlaczego piszecie. Pomoże też spojrzeć na konkretne rozwiązanie fabularne i w razie czego je zmienić, zanim napiszecie ponad pół miliona znaków i głupio wam będzie wszystko to przepisywać, bo stwierdziliście, że jakiś zwrot fabularny jest jednak do bani. I w drugą stronę. Nie polecam też rozpisywania planu na fabułę zbyt szczegółowo. Możecie popełnić dokładnie ten sam błąd, ale już w momencie planowania. W ten sposób możecie znów stracić czas, energię, a nawet cierpliwość. Ta ostatnia jest bardzo potrzebna przy pisaniu. Jak więc można zauważyć, nie jestem zwolennikiem ani jednej, ani drugiej metody tworzenia. Zdecydowanie wolę promować to, by każdy twórca wypracował sobie własny warsztat, zmieniał go w razie potrzeby, by mógł działać w bezpiecznej rutynie, ale jednocześnie był zdolny zaskoczyć siebie i swoich odbiorców. A wy? Macie już jakieś swoje triki? Dajcie znać w komentarzach. Tych, którym szczególnie podoba się moja twórczość, zwłaszcza internetowa, zwłaszcza ten podcast, zapraszam na mojego Patreona. Odcinki podcastu pojawiają się tam w pierwszej kolejności. To tyle na dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Pisarz w Warsztacie.